Nie mogę przestać ich wąchać. Jeśli gustujesz w owocowo-korzennych zapachach, to nie przewijaj tego filmu. Nowy tydzień i nowy zapach tygodnia. I Want od Bibliotheque de Parfum. Ludzie opisują go jako taki uwodzicielski, kuszący i soczysty, intensywny, słodko-owocowo-gurmandowy. W nutach mamy bardzo mocno osadzoną wiśnię, te gorzkie migdały i likier, ale przewija się też śliwka i ta korzenna baza. Czyli słuchajcie, wanilia, cynamon, goździk i drzewo sandałowe. No, czy można stworzyć lepszą jesienno-zimową kompozycję? Ten zapach niesie ze sobą pewność siebie, zmysłowość i taką delikatną prowokację. W efekcie czujemy się bardzo kobieco i atrakcyjnie, ale dzięki tym korzennym nutom też tak ciepło i sentymentalnie. I tak jak nie przepadam za wiśnią w perfumach, tak te naprawdę mi się podobają. Bo mimo że ta wiśnia jest głęboko wsadzona, to nie jest dusząca. Kiedy je nosić? No zdecydowanie obecny czas jest idealny. Bo kompozycja dosłownie krzyczy jesień i zima. Świetnie pasuje do cięższych tkanin, warstw i tej chłodnej atmosfery, którą właśnie ociepli swoim zapachem. Dla mnie osobiście idealny dzienniak na tę porę roku, bo mimo swojej intensywności ma zachowawczą projekcję. Jeśli szukacie czegoś niszowego w korzennym klimacie, strzał w dziesiątkę. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, jakie perfumy najczęściej nosicie zimą.